Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie ponownie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was z dwoma kwestiami, a mianowicie po pierwsze będzie to otwarcie dwóch pudełek czerwcowych Be Glossy i Shiny Box oraz druga kwestia, czyli e, podsumowanie, powiedzmy, pierwszego tygodnia e, na NutriDiecie. E, nie wiem za bardzo od czego zacząć, ale może faktycznie zacznę od diety, bo e, to jest coś, co mnie tak, wiecie, ostatnimi czasy bardzo jara. Bo wszystkie dni, wszystkie menu, wszystkie moje wzloty, upadki, historie niestworzone i stworzone są opisane na blogu. Link do bloga macie poniżej. Tam możecie sobie znaleźć informacje na temat, tak jak powiedziałam, menu, tak jak powiedziałam, na temat tego, jak ja sobie radzę z tą dietą, a radzę sobie różnie. Są dni kryzysowe, są dni, które faktycznie jakoś gdzieś tam mm, daję radę, ale, ale naprawdę różnie z tym bywa. No, natomiast podsumowanie robiłam w poniedziałek i muszę przyznać, że rozrachunek mnie bardzo zadowolił i mam nadzieję, że tak się zacznie dalej dziać, aczkolwiek znowu jest ta kwestia, że wszędzie chudnę, zaczynają być widać obojczyki, kostki tutaj mi zaczynają wychodzić, e, natomiast no jeżeli chodzi o moje uda, to niestety jakby tutaj zmiany żadnej nie ma, nawet w obwodzie w centymetrach nie ma, pomimo tego, że ćwiczę. To nie jest tak, że ja zasiadłam przed kanapą i po prostu nic nie robię w tym temacie, bo naprawdę staram się ćwiczyć codziennie, ramiona i pośladki i nogi. I chodzę też na waku, co prawda nie codziennie, co trzeci dzień się staram, czasami co czwarty, ale jednak się to zdarza. No i myślałam, że faktycznie te moje nieszczęsne nogi, z którymi zawsze miałam problem, gdzieś tam zaczną szybciej zjeżdżać, ale niestety. Więc w ogólnym rozrachunku wychodzi to tak, że po pierwszym tygodniu na NutriDiecie zeszłam dwa i pół kilograma. Uuu, fanfary! Jeżeli chodzi o obwody, to obwodowo wyszło to tak, że z brzucha zjechały mi cztery centymetry, z bioder trzy centymetry i jeden centymetr w obwodzie ramienia. Więc to jest naprawdę fajny wynik. Jeżeli chodzi o biust, bez zmian, halleluja! No i te nieszczęsne moje nogi niestety też bez zmian, ale zobaczymy, jakie będą efekty po drugim tygodniu. O, oczywiście Wam o nich powiem, więc śledźcie, śledźcie mój kanał na bieżąco. Słuchajcie, jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to za kilka dni przyjdę do Was z filmikiem, który będzie ogłaszał bardzo ważną kwestię, nową kwestię, której jeszcze nie było i mam nadzieję, że będzie mi dane się nią z Wami podzielić, ale to dopiero za jakiś czas, natomiast teraz jedziemy z mm, pudełkami. Dobra, zaczniemy od Shiny, nie, może od Be Glossy, bo Shiny Box jest to ta edycja urodzinowa, więc zostawię ją na sam koniec. Be Glossy. Pudełko standardowe, nasze różowe, piękne, otwieramy. Ok, i pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to oczywiście ulotka. Zabierz rękawiczkę ze sobą na wczasy. E, mm, mm, mm.
Hmm. I to jest rękawiczka, która ma nam pomóc w demakijażu z mikrowłókna. Zmywam makijaż tylko wodą, więc idealna jest na wczasy. Jest tutaj kod rabatowy minus trzydzieści procent na całą linię produktów. Kod ważny jest do trzydziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące piętnastego. Okej, rękawiczka, spoko. Ja akurat mam e, tą szmatkę z Irchy bodajże, która też mi pięknie zmywa cały makijaż, więc szmatek nie potrzebuję. Tamta jest sprawdzona i jakoś wszystko u niej gra i hula. Dobrze, no i zaczynamy. Hello Sunshine. Mm, I mamy tak, w swoim pudełku znajdziesz następujące produkty. Charmin Rose. I to jest y, krem z filtrem trzydziestką. Tak, dostaliśmy produkt, miniaturkę, czyli piętnaście mililitrów. Cena normalna tego produktu to jest pięćdziesiąt mililitrów za sześćdziesiąt złotych osiemdziesiąt groszy. Hipoalergiczny. O właściwościach ochronnych, łagodzących i korygujących. Jest przeznaczony dla cery wrażliwej, skłonnej do alergii, nie zawiera alergenów. Dobra, krem, spoko, fajnie, będziemy testować. Kolejny produkt i to jest produkt pełnowymiarowy, jest to Lord and Berry dwadzieścia tysięcy sto. Jest to produkt, który ma, jest o wartości osiemdziesiąt złotych, dużo jak na kredkę. I co tu jest napisane? Że to jest szminka w ołówku. Aha, czyli okej, po prostu mamy szmineczkę w ołówku, która ma kolor, wow! Jaki intensywny, widzicie to? Piękna fuksja. Fantastycznie, lubię takie kolory. Dobrze. Kolejna rzecz i to jest rzecz, którą e, faktycznie od tygodnia testuję, bo Be Glossy przyszło mi pierwsze Shiny Box, dostałam jakieś dwa dni temu e, i dlatego już zdążyłam rozpakować to opakowanie. Jak zobaczyłam, że jest maskara, to stwierdziłam, że muszę ją przetestować, ale słuchajcie, szału nie ma, dupy nie urywa. I tutaj mamy tak, Isadora All Day Long Lash Mascara, super trwały tusz, bezpieczny dla rzęs, ekstremalnie wydłuża i pogrubia, wyraźnie podkreśla rzęsy, nie rozmazuje się, efekt utrzymuje się aż przez dwanaście godzin. Faktycznie, nie rozmazuje się, efekt jest długotrwały, łatwo się ją zmywa, ładnie rozdziela rzęsy, ale po drugiej aplikacji już widać mikroskopijne grudki, a poza tym, żeby miała jakieś tam funkcje pogrubiająco, wydłużające, to naprawdę nie mogę o tym powiedzieć, więc to jest maskara, której no nie zakupię. Mamy tutaj mm, oczywiście miniaturkę, połowę całości, bo ona jest osiem mililitrów, jest całe opakowanie, tutaj mamy cztery i cena jest aż siedemdziesiąt dwa złote, to nie jest najmniej. Dobra, i Isadora, pokażę Wam jeszcze szczoteczkę, jak ona wygląda, ona jest silikonowa, ma takie dwie długości włosia. Czekajcie, może tu jest ostrość chyba. Dobra, myślę, że będzie widać. W ten sposób wygląda szczotka.
I myślę, że to jest czas, żeby przejść do kolejnego produktu. A kolejnym produktem jest Pro Salon Szampon z olejkiem arganowym. I dostaliśmy miniaturkę. Tak, miniaturkę, tu jest pięćdziesiąt gram. Całościowe opakowanie to jest tysiąc gram, kosztuje ono osiemnaście siedemdziesiąt. Jest to szampon do włosów zniszczonych i matowych. Ma właściwości rewitalizujące, odżywcze, nawilżające, przywraca włosom siłę. Trochę małe opakowanie, nie? Jak już osiemnaście złotych to kosztuje, to nie jest majątek, mogli dać trochę większe. Ale okej, sprawdzimy szampon, chociaż wiecie, że ja mam już swój szampon ukochany. Kolejna rzecz to jest Veet pełen produkt i jest to, o Jezus, to są te kremy do depilacji, a ja mam alergię na te kremy do depilacji. I co teraz? I co teraz? <laughs> Trzeba będzie komuś podarować. E, Okej, cena, aha, to jest pełen produkt i cena to jest dwadzieścia trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. Wiadomo, jak to się robi, kremuje się nogę, potem się odczepuje chwilę i zdrapuje zdrapką, zdrapką, <laughs> zdrapuje się zdrapką. Mm. No i że niby już wtedy nie ma włosów. Nie zaryzykuję sobie próby nawet antyalergicznej, bo po prostu szkoda, żeby to opakowanie zostało zniszczone. Po prostu będzie dla kogoś w prezencie. I produkt dla klientek V I P to jest... A, okej, to jest ta rękawiczka. Co ja dostałam tą rękawiczkę? Wow, ale fajnie! Tak! <laughs> Tak, dostaliśmy rękawiczkę. Okej, spoko. Będzie trzeba przetestować. Aha, czyli to są jednorazowe. Tu jest jedna sztuka i ona normalnie kosztuje czternaście złotych. A, o, o Jezus! To to jest strasznie drogie jak na jeden, jedno użycie, no nie? czternaście złotych za demakijaż. Że niby wygodne w podróży, bo się wyciąga i myje się twarz i już spoko. Ale... A nie, dobra. Dobra, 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 już wszystko widzę. Trzy miesiące codziennego demakijażu, czyli to jest produkt na trzy miesiące. Już się przestraszyłam, że wiecie, to w takiej saszetce jest, mówię, kurczę, otwiera się to i potem co? I potem się to wyrzuca? To jest takie jednorazowe, nie, bez sensu. No więc fajnie jest wiedzieć, że jednak trzy miesiące to można używać i koszt to jest czternaście złotych. Okej, fajnie będę przetestowa-, będę przetestowywać. Przetestuję to na sto procent. I coś my tu jeszcze mamy? Mamy jeszcze. Prezent dostałam. Prezent i to jest... O, maska! Lubię te maski. Łagodząca maska do twarzy po opalaniu. Po opalaniu? Okej, będzie na lato. Jedna maska łagodząca, tak, i koszt tej sztuki to jest od pięciu dziewięćdziesiąt dziewięć do siedmiu dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Dobra, przechodźmy do urodzinowej edycji pudełeczka Shiny Box. Popatrzcie, jak pięknie to wygląda. To pudełko jest po prostu urocze. Urocze wygląda jak taki cudowny prezencik.
Dobra, i otwieramy. Jest ciężkie strasznie, słuchajcie, strasznie ciężkie. Dobra. I tu mamy tak, makulaturę. Specjalnie dla klientek Shiny Box sześć procent na y, soczewki kontaktowe mm, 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 w szkła kropka com. Ok, i dwadzieścia pięć złotych voucher na okulary. Czyli jakby ktoś chciał okulary albo soczewki kontaktowe, bardzo można skorzystać. Następnie mamy Oxy, specjalnie dla klientek Shiny Box za darmo dostęp do indywidualnego planu diety Oxy na czternaście dni. Jako że ja mam swoją NutriDietę, z tego nie skorzystam, ale ogólnie fajnie. Diety nigdy za wiele. Dobrze, co tu jeszcze mam? O, jeszcze jakaś makulatura jest. Gold V I P B B i Hot Pink B B. To są, o, najchętniej kupowany azjatycki krem B B na polskim rynku, przeznaczony dla cery poszarzałej, tłustej i przebarwionej. Matte finish, formuła daje naturalne pudrowe wykończenie makijażu. I to są dwa produkty testowe, właśnie tego złotego i różowego kremu B B. I mamy naszą karteczkę z rozpisaną edycją urodzinową. Dobra, jedziemy. Serum stymulujące wzrost rzęs. Produkt pełnowymiarowy, koszt dziewięćdziesiąt dziewięć złotych za pięć mililitrów. Magic Lash się nazywa. Czyli to będzie ten produkt. Zapakowany szczelnie. Ale go odpakuję, bo na pewno będę go próbować. No moje rzęsy nie są w najgorszej kondycji, więc generalnie te wszystkie jakieś tam, wszyscy się podniecają tymi tam y, y, coś tam, Revitalash, jakiś tam Renergetic i jakieś inne tam sraty taty. Y, no ja, ja jakoś nie, nie czuję tego, nie mam potrzeby po prostu ekstremalnego podłużenia sobie rzęs. Dobra, kolejny produkt to jest Lilami, peeling algowy do ciała. Jest to nowość, nie mamy pełnego opakowania, ale już Wam powiem, jaki mamy. To jest to Lilami, tak, to jest ten produkt. Ojej, coś mi się chyba tutaj wy... wykaraskało z tego opakowania. Peeling algowy do ciała i mamy tutaj, yy, już Wam powiem jaką wielkość, albo Wam nie powiem, bo, a nie, pięćdziesiąt mililitrów, a pełnowartościowe opakowanie to jest sto dwadzieścia mililitrów w koszcie, w koszcie, <laughs> w, w koszcie pięćdziesiąt złotych. Mm, no, peeling jak peeling, wiadomo, złuszcza. O, dobra. Ładnie pachnie, nie jakoś słodko, nie jakoś bardzo energetyzująco, po prostu przyjemnie pachnie. Uff. Uff. Dobra, peeling. Kolejny produkt pełnowymiarowy to jest Apis Massage, Apis, mgiełka do twarzy i ciała, delikatna mgiełka, opula, ta bla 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 bla, skórze promienny wygląd, bla bla bla, mgiełka odpręża, relaksuje, kosmetyk, Dobra. Miks rodzajów jest, więc zobaczmy, jaki ja dostałam. A ja dostałam mgiełka z ekologiczną wodą z owoców pomarańczy z komórkami macierzystymi. Okej, dobra. Pomarańcze, rośliny, komórki macierzyste, tak, bogate w aminokwasy, polisacharydy, peptydy i proteiny, wzmacnia kwasem hialuronowym i ekstrakt z aloesu jest doskonały dla skóry i twarzy i ciała. Posiada właściwości intensywnie nawilżające, witalizujące, regenerujące i wzmacniające. Zapewnia skórze świeży i promienny wygląd, a subtelny pomarańczowy aromat odpręża, relaksuje zmysły. Nie lubię pomarańczowych aromatów, ale sprawdźmy. Czekajcie, tylko nie wiem gdzie. Tu mam w ogóle nowe tatuaże yy, i nie chcę po nich pryskać. <laughs> A a propos w ogóle moich tatuaży, kochani, jak będziecie chcieli kiedyś, yy, żebym zrobiła dla Was filmik odnośnie tego moich tatuaży, a mam ich już yy, osiem, to dajcie znać. Eee, nie jest pomarańczowy ten zapach. Bo mnie się, wiecie co, pomarańczowy zapach zazwyczaj kojarzy z tymi kremami do nieszczęsnymi, do antycelulitowymi, do antycelulitowymi, antycelulitowymi. Ja po prostu nie umiem się dzisiaj wysławiać, słuchajcie. E, a to mi bardziej przypomina konwalię, nie wiem dlaczego, ale tak jest. A konwalię bardzo lubię. Silk Care, masełko do skórek. Jest to nowość, produkt pełnowymiarowy, który kosztuje dwa... Boże, jakiś włos tu mam, cały czas mnie gilga. To jest produkt, który kosztuje dziewięć złotych za dwanaście mililitrów i to jest masełko do skórek, intensywna ochrona skórek. Taki słoiczek fajny. Otwieramy, jest zalakowany. To nie będziemy otwierać. Ale serum do skórek zawsze fajne, bo on akurat ja mam takie, że wiecie, tutaj to już nawet nie chodzi o te skórki, które są tutaj przy macierzy, ale po prostu te z boku, one mi strasznie nachodzą i takie są twarde i niefajne. Może to faktycznie gdzieś tam mm, nawilżę i zmiękczy i będzie fajnie. Dobra, kolejny produkt pełnowymiarowy to jest Glazel Visage Cień do powiek wypiekany terakota. Cena regularna to jest trzydzieści złotych. I ja dostałam w kolorze Pink. W kolorze różu, takiego delikatnego, brudnego, z mm, srebrnymi drobinami. On będzie ładnie opalizował, nie wiem, czy cokolwiek tu widać, ale w opakowaniu wygląda on w ten sposób. Może przy, przybliżę, przysunę, nie będzie za jasno. Ale jest no całkiem ładny, chociaż to nie jest mój e, klimat, nie mój styl i nie moje kolory, więc może na klientkach po prostu będę używać. E, I następnie mamy Skin siedemdziesiąt dziewięć, jest to gratis. Krem Hot Pink Big B, krem e, V I P Gold B B. Aha, to jest czyli to, co żeśmy dostali, tak? Tak. I potem po drugiej stronie mamy prezent dla członków klubu V I P, The Secret Soap Store. Produkt pełnowymiarowy, który kosztuje trzydzieści dziewięć złotych. Jest to krem do rąk limonka z miętą. O, jakie fajne opakowanie, popatrzcie, takie metalowe i y, taka tubka. Lubię takie oryginalne opakowania. Sprawdźmy ten kremik.
Czad. O Jezus, jakie gęste, takie masełko się z tego robi, wiecie? To nie jest taki krem-krem, który się gdzieś nam wylewa, wylewa, tylko mamy takie gęste masełko. Bardzo fajna formuła. O, jakie ulga! Ulga niesamowita. Rozmazałam sobie szminkę na ręce, trudno. Zaraz trzeba będzie ją umyć i znowu nakremować kremikiem. Zapach mocno miętowo właśnie cytrusowy. Fajny, naprawdę na lato fantastyczne. dwadzieścia procent tutaj jest shea butter. No, spoko. Trochę tłustawe mi się zrobiły takie ręce tutaj od strony wewnętrznej, ale mam nadzieję, że ten efekt minie szybciutko. I ostatni produkt, jaki tutaj żeśmy otrzymali, to jest prezent dla zamówień, zamówień subskrypcji. E, produkt kosztuje jedenaście czterdzieści pięć i jest to Dove peelingujący żel pod prysznic. Mhm. Nourishing Shower Gel After Smoothing Skin After One Shower. E, tak wygląda opakowanie tego naszego Dove'u. E, to już jest chyba trzeci w ogóle produkt Dove, który dostaliśmy w pudełku. E, spoko, spoko. Na Dove nie mam e, uczulenia, gorzej jakbym dostała na przykład Palmolive, to wtedy jest masakra, ale Dove spoko. No, okej, cieszę się. Dobra, kochani, to już wszystko. E, słuchajcie, dajcie znać oczywiście jak zawsze, e, co sądzicie na temat tych pudełek na dole, który z pudełek bardziej się Wam podobał w tym miesiącu. Dla mnie oczywiście Shiny Box wygrywa, w ogóle Glossy Box absolutnie mnie nie... Glossy Box, Be Glossy absolutnie mnie nie zachwyciła, wręcz po prostu um, inaczej. Po prostu otworzyłam i tak, a, no dobra, no, o, maskara, przetestujemy. A potem jak zaczęłam ją używać, a, <laughs> masakra. No, także to są wszystkie produkty, jakie ja otrzymałam w tym miesiącu od Be Glossy i od Shiny Box. Czekam w dalszym ciągu na Wasze pytania i komentarze, czy chcecie, żebym opowiadała o moich tatuażach, bo tak jak wspomniałam, jest ich już osiem. I każdy ma jakiś tam do mnie sentymentalny, sentymentalne znaczenie, więc mogę o nich opowie- opowiedzieć i zrobić taki osobny filmik. Tak jak wspomniałam, będzie informacja o tym, co tam się dzieje w moim życiu takiego prywatno-zawodowego. No i oczywiście podsumowanie diety za kolejny tydzień, więc oczywiście mam nadzieję, że na to czekacie, jak to tam idzie Jowance odchudzanie. A idzie całkiem sprawnie. Myślę, muszę, muszę przyznać, że myślałam, że będą większe kryzysy, że będę miała jakieś tam większe problemy z tym, żeby utrzymać tą dietę. Powiem Wam w sekrecie, jest dzisiaj piątek, ja to właśnie w piątek nagrywam i w piątek jeszcze otrzymacie ten filmik na YouTube. Ale dzisiaj jestem mega głodna. Nie wiem dlaczego, ale te porcje są strasznie małe dzisiaj i po prostu cały dzień chodzę głodna i cały czas tylko przesuwam tą, wiecie, no bo powinno się jeść co dwie trzy godziny, a ja cały czas przesuwam po prostu, to może już zjem, bo już po prostu takie ssanie w żołądku niesamowite, a te potrawy, które jeszcze mi zostały na dzień dzisiejszy, czyli podwieczorek i kolacja, wcale do dużych się nie zaliczają i po prostu Dzisiaj nie jestem szczęśliwa. Zresztą wczoraj też nie byłam, ale to już inna kwestia. Dobra, mniejsza o to. Moi drodzy, to wszystko na dzisiaj. Mam nadzieję, że filmik przypadł Wam do gustu. Oczywiście, jeżeli tak, to czekam na Wasze kciuki w górę. I nie zapomnijcie również o zasubskrybowaniu tego kanału. Zapraszam Was również na mój fanpage na e, Facebooku. Standardowa moja regułka. No okej, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam Was ciepło. Pa, pa!